Mokry, suchy, wirusowy, bakteryjny. Posłuchaj tego krótkiego wykładu i dowiedz się, jak tak naprawdę wygląda sprawa z kaszlem.
Zapraszamy Ciebie na wykład i pamiętajmy,
że przedszkolaki uratują świat, więc dbajmy o nich.
Kaszel może być denerwujący dla Twojego dziecka i dla Ciebie też, ale ten slajd głównie jest po to, żeby uspokoić. W większości przypadków nie wymaga żadnego leczenia i kiedy usłyszysz kaszel u Twojego dziecka, przede wszystkim pomyśl o infekcji wirusowej, bo to właśnie jest zdecydowanie najczęstsza przyczyna kaszlu. Możesz spodziewać się nawet 6 do 12 przeziębień rocznie u dziecka, szczególnie takiego, które rozpoczęło edukację w przedszkolu. Kolejną najczęstszą przyczyną kaszlu jest astma. Inne przyczyny są stosunkowo rzadkie. Kaszel w trakcie przeziębienia głównie wynika z tego, że wirus podrażnia receptory kaszlu w gardle i wydzielina śluzowa w nosie spływa i powoduje odruch kaszlu. Jeżeli chodzi o dodatkowe przyczyny, to najczęściej oczywiście są wirusowe infekcje dróg oddechowych, takie jak przeziębienie i grypa. Bakteryjne infekcje dróg oddechowych to są stosunkowo rzadkie, tak jak już wcześniej powiedziałem. Podrażnienia, takie jak zimne powietrze, dym, zanieczyszczenie lub obce ciało, alergie i astma oraz przyczyny psychologiczne. Jest to tak zwany kaszel nawykowy.
Jeżeli chodzi o objawy, to kaszel, który towarzyszy przeziębieniu, będzie początkowo suchy, a potem najczęściej po 3-4 dniach zmieni się w mokry. Często jest gorzej w nocy. Dzieje się tak, ponieważ gdy dziecko się położy, śluz spływa po tylnej części nosa i ust do tchawicy. Kaszel może trwać do 6 tygodni po ustąpieniu innych objawów przeziębienia. Jeżeli chodzi o kaszel astmatyczny, to jego charakterystyczną cechą jest to, że często gorszy i bardziej nasilony jest w nocy i po wysiłku. Twoje dziecko może również mieć świszczący oddech, trudności w oddychaniu oraz duszność. Do tego oczywiście dochodzi wywiad w kierunku alergii. Szczekający, ochrypły kaszel może oznaczać, że twoje dziecko ma krup, czyli wirusowe zapalenie krtani. Jeśli twoje dziecko zacznie nagle kaszleć, a także mieć świszczący oddech po zakrztuszeniu, może to być ciało obce. Jeśli twoje dziecko przez wiele tygodni ma kaszel, co brzmi jak szczekanie, gdy wydycha powietrze i krzyczenie, może to być krztusiec. Jeżeli twoje dziecko ma mniej niż 12 miesięcy i ma kaszel, to trzeba pomyśleć o zapaleniu oskrzelików. A kiedy udać się do lekarza? Kiedy kaszel trwa dłużej niż 2 tygodnie, z przeziębieniem lub bez. Kiedy kaszel bardzo zakłóca sen lub codzienne życie dziecka. Kiedy twoje dziecko ma trudności z oddychaniem. Zgłoś się do lekarza wtedy też, kiedy twoje dziecko ma wysoką gorączkę. Skóra twojego dziecka zmienia kolor na niebieski lub jest bardzo blada. W większości przypadków twoje dziecko nie będzie jednak musiało zobaczyć się z lekarzem rodzinnym. Jeżeli chodzi o diagnostykę, to większość dzieci z kaszlem nie potrzebuje żadnej diagnostyki. Lekarz rodzinny zazwyczaj może ustalić przyczynę kaszlu, rozmawiając z tobą, a także badając dziecko. Możemy zlecić zdjęcie rentgenowskie klatki piersiowej, jeżeli dziecko ma zapalenie płuc lub upewnić się, że czegoś nie zaaspirowało, nie zakrztusiło się czymś. Badanie krwi może pomóc ustalić, czy występuje poważna infekcja.
Jeżeli chodzi o leczenie, większość dzieci nie potrzebuje antybiotyków na kaszel. Jest tak, ponieważ w większości przypadków przyczyną infekcji jest wirus, a antybiotyki leczą przecież tylko infekcje bakteryjne. Jeżeli kaszel dziecka jest wywołany przez astmę, można go leczyć lekami przeciwastmatycznymi, ale leczenie oczywiście zależy od objawów i wieku dziecka. Pamiętaj, że dym tytoniowy nasila kaszel, dlatego w domu nie wolno palić.
No, mnie przekonałeś, ten palec działa na wyobraźnię. O co chodzi z tym palcem?
Wszystko widać.
Dobra.